Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Mam nieco słabą wiadomość, w sensie po tej studniówce, przez to, że wychodziłem z mokrymi plecami na dwór i tak dalej, mam lekki katar, co możesz usłyszeć. Ale mam też dobrą wiadomość, tak jak mówiłem wczoraj. Jak wejdziemy na serwer HeyEdu, to tutaj widzimy top 5. Ja jestem, no, lekko, może nie tak lekko, ale ponad miejscem szóstym i do miejsca czwartego mam jeszcze ponad 20 tysięcy expa, więc to będzie ciekawa jazda. No ale jak dojdę do miejsca czwartego, to później miejsce trzecie będzie praktycznie tylko formalnością, tak samo jak miejsce drugie, bo to się, no, niczym się nie różnią na ten moment. No ale zanim dojdę do miejsca czwartego, to tutaj wiadomo, Piotrek i Krzysiek ostro pewnie też pocisną i będzie ciężej ich dogonić. No a o Markusie to nie wspomnę, naprawdę on leci tak szybko, że ja nie mam pytań. Mam ile? Muszę prawie dwa razy więcej expa zdobyć, żeby Markusa dogonić. To będzie bardzo ciężkie, no ale będzie trzeba to zrobić i go dogonić, żeby w tym chociaż top 2 siedzieć i tak mniej więcej, żeby była różnica 10 tysięcy expa, a nie prawie 60 na ten moment. Ja już jestem po jednej rozmowie z, wiadomo, Wojtkiem, z którym pracuję aktualnie nad społecznością, w sensie nad zbudowaniem tej społeczności, bo jeszcze nie powstała. No i co? Teraz lecę, wychodzę z domu i przy okazji będę musiał kupić sobie Gripex i może Cholinex, bo trochę jest ciężko, ale takie są konsekwencje. Wróciłem właśnie do domu, odebrałem siostrę, mam Cholinex, kupiłem Cholinex i do tego jeszcze mam Gripex. To jest dla mnie must have akurat. Raczej jestem taką osobą, która nie choruje, ale jak już coś mnie bierze, to właśnie jest to coś w stylu katar. Teraz jest to trochę mocniejsze, bo mam i katar, i jeszcze mnie strasznie boli gardło, no ale to pewnie od krzyczenia <laughs> na studniówce. Także tak się to prezentuje. To będzie mój zestaw leków na najbliższe, mam nadzieję, 2 dni. Tylko 2 dni, nie chcę jakoś specjalnie dużo tego brać. Ale co? Jeszcze zrobię, zanim sobie zrobię Gripex, to mam do zrobienia jedno zadanie z HeyEdu i zaraz zobaczymy, czy w ogóle jestem blisko kolejnego poziomu, czy nie. Brakuje mi 1300 expa do poziomu 11, aktualnie jestem na 10 i mam jedno zadanko w świecie produktywności do zrobienia, całkiem proste, przyjemne, fajne, a w świecie copywritingu muszę zrobić jedno zadanie z Sales Page Copy 4, nie, Sales Page Copy 5. Jest to dokładnie zrobienie zadania gdzie muszę skonfigurować cały koszyk i nagrać i przesłać to na Loomie albo nagrać Loomem, coś takiego i to potem przesłać. Także zadań jeszcze na dzisiaj jest co niemiara, do tego mam do zrobienia Defi 2, ale w Defi 2 chyba nie muszę nawet nic robić. Muszę przesłać ETH, w sensie zmienić ETH na STETH, no ale zanim to zrobię, to muszę $1 zarobić na Nexo. Aktualnie mam chyba 68 centów po ponad miesiącu, więc jest bliżej niż dalej. No i przy okazji muszę zapisać się na waitlistę, wymintować jedno NFT, te NFT sprzedać ze ścieżki NFT 3, ale to już chyba zostawię sobie na jutro. Zrobiłem zadanie z HeyEdu, a bardziej ze świata copywritingu, gdzie musiałem dodać koszyk, płatności, faktury i tak dalej. Trochę mnie to przerażało i przez to odkładałem to na koniec dnia. Finalnie okazało się, że nie było to takie trudne. Na początku chciałem skorzystać z tego, co już miałem, ale przy próbie dodawania nowych produktów, bo musiałem to zrobić po polsku i tak dalej, i tak dalej, nie wyszło tak, jakbym chciał, żeby wyszło, a bardziej w ogóle nie wyszło, przez co pomyślałem, że skorzystam z MailingRa, bo tak czy inaczej chciałem z tego właśnie korzystać w przyszłości. No i co się okazało, jest to naprawdę bardzo proste i intuicyjne w obsłudze oraz konfiguracji wszelkiego rodzaju. I ile czasu mi to zajęło? Nie wiem, 5 minut, coś takiego i wszystko miałem gotowe. Więc serio polecam, jeżeli sprzedajesz jakiś produkt, cokolwiek online, typu newsletter, bo głównie jest to fajne przy newsletterach, albo jeżeli chcesz, nie wiem, kurs prowadzić na MailingRze, bo też jest taka możliwość, serdecznie polecam. Masz link w opisie, zobacz sobie sam i pokażę Ci trochę, jak to mniej więcej wygląda. Tak prezentuje się cała strona, cały koszyk zakupowy. I no, co tu dużo mówić, jest obrazek, jest cena, jest nazwa, jest opis, jest płatność miesięczna, jest płatność roczna, nie wiem, tutaj dane kontaktowe, dane rozliczeniowe, dane do płatności. Tutaj można sobie wejść w regulamin, który przenosi akurat na regulamin na stronie Set in Biz. Tu jest też polityka prywatności, no to nie ma co opisywać, to jest po prostu świetne rozwiązanie, przede wszystkim super proste. I co jest istotne, jest darmowe. Może nie w 100%, ale do 10 płatnych klientów i 100 darmowych klientów na liście mailowej, przykładowo, jest to narzędzie darmowe i chyba do 25 kursantów. Także serio spoko. A powyżej tej liczby osób jest to chyba 80 albo 90 zł miesięcznie, więc też nie są to ogromne kwoty. Jeżeli masz już tych 10 klientów na newsletterze, no to te 80 czy 90 zł nie powinno być dla Ciebie ogromną kwotą. No i poza tym w Nexo mam też bitcoina za $50.
I opowiem Ci zaraz <laughs> historię z tym związaną, bo to też jest bardzo ciekawe. Jak zakładałem konto w Nexo, no to wiadomo, poszedł link od HeyEdu i za wpłacenie ponad 100 dolarów można było odebrać 50 dolarów po miesiącu czasu w Bitcoinie. Ja generalnie już pogodziłem się z tym, że tych 50 dolarów nie dostanę ze względu na to, że dużo osób mówiło, że trzeba będzie te 100 dolarów trzymać cały czas. W sensie chodzi o to, że ta cena nie może spaść poniżej tych 100 dolarów. Jeżeli spadnie, no to już done. Tyle. Naprawdę nic więcej się nie da zrobić. I ja już nie chciałem nic zrobić, typu wpłacać tego więcej i tak dalej, i tak dalej. Pogodziłem się z myślą, że nie dostanę tych 50 dolarów. Co się okazało? Pomimo tego, że miałem poniżej 100, miałem tam chyba 99 przecinek coś tego typu, no to naliczyło mi te 50 dolarów, co jest mega spoko. No zawsze to jakieś te ponad 200 zł w kieszeni, co jest dla mnie mega git. Na pewno przyda się do realizacji zadania z NFT poziomu trzeciego, gdzie muszę zapisać się na whitelistę. Może nie do końca na tym będzie to super potrzebne, ale na jakimś następnym <laughs> poziomie myślę, że na pewno. No i zrobiłem też coś, co powinienem zrobić dawno temu, a mianowicie jest to zakupienie tokenów Nexo, bo mając ten poziom base, no zarabia się na Nexo nieco mniej, jeżeli ma się ten gold, a naprawdę nie trzeba wiele, te 5 do 10% nie jest to dużo, no to szybciej się zarabia te tokeny na Nexo, co serdecznie polecam Ci zrobić, jeżeli przechodzisz ścieżkę Defi w HeyEdu. I przede wszystkim polecam Ci to zrobić na samym początku. Ja teraz mam zarobione to 87 centów. Czy jest to dużo? Nie jest to dużo. I czy zajęło mi to dużo czasu? Zajęło mi to dużo czasu, bo HeyEdu asystent pisze tak naprawdę, że trzeba około 45 dni. Mi to zajęło, no szczerze, nawet coś koło tego, ale można było zrobić to dużo szybciej, jeżeli miałbym ten pakiet Gold już zrobiony na samym początku. No, ale cóż, mówi się trudno i żyje się dalej. Znowu <laughs> słowa, może nie tyle, że słowa Markusa, ale z linku Markusa. No i co? Ja na dzisiaj będę kończył. Naprawdę dzień nie był jakiś taki super, mega świetny i tak dalej. Dzisiaj spacerku nie było, siłowni tak samo. Jutro siłowni też nie będzie. Siłownia będzie dopiero w czwartek. Plus jest taki, że wypocznę do tego czasu i mam nadzieję, że wyzdrowieję. Także bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym vlogu. Cześć.